Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
Witajcie, nazywają mnie Samotnym Wędrowcem, a to jest kolejny odcinek Wiedźmin 3 Dziki Gon. Moi drodzy, tutaj się zajmiemy kolejnym zleceniem Smok. O tyle, że Geralt nie, i ogólnie Wiedźmini nie zabijają smoków, to będzie to, myślę, ciekawe zlecenie.
Oho, Wiedźmin! Przychodzicie w sprawie smoka, co?
Powiedz coś o tym smoku, jak wygląda na przykład.
A wy nie wiecie? To co z was za zabójca potworów? No, łuski ma, skrzydła, pazury, smok jak smok. Nie ma co tu gadać, tylko ubić go trzeba, zanim będzie więcej trupów.
Porozmawiajmy o nagrodzie, bo tyle co dajesz za smoka, biorę zwykle za Nekkera.
Co? Tyle to nawet za smoka nie dam. No, zaśpiewaliście o parę koron za dużo, mistrzu. Sporo. No, ale smok to nie byle co, niech będzie. Zgadzam się.
Wiedźmini nie mają w zwyczaju zabijać smoków, ale przyjrzę się tej sprawie. Mówiłeś coś o ofiarach, zgadza się?
Dwóch braci, Askel i Nilas, poszli na polowanie i sami skończyli jako zwierzyna. Takie mieli paskudne rany, że nawet mnie się słabo zrobiło, jak ich przynieśli, a nie jedno widziałem. Byłem na 32 wyprawach, od Powis po góry.
To na pewno bardzo ciekawe, ale w tej chwili bardziej interesują mnie te rany. Mógłbyś je opisać?
A sami sobie obejrzyjcie. Rodzina dopiero szykuje chłopakom pochówek. Leżą jeszcze w domu na północnym skraju wioski. Tylko obchodźcie się z ciałami z szacunkiem, jak tradycja nakazuje.
No okej, trzeba to sprawdzić. Tutaj chyba ta rodzina jest.
O, proszę, kolejny przyszedł obejrzeć ofiary smoka. Może powinnam zacząć pobierać opłaty?
Może, ale ja bym nie zapłacił. Widuję dość trupów przy pracy. Jestem Wiedźminem. Przyszedłem tu, bo wziąłem zlecenie na tego waszego smoka.
Wybaczcie, nie wiedziałam. Jak mogę wam pomóc?
Gdzie znaleziono ciała?
Na polanie za rzeką. Chłopcy lubili to miejsce od dziecka. Chodzili tam łapać zające.
Wiem, że to nie jest dla ciebie łatwe, ale muszę obejrzeć ich rany.
Przynajmniej spytałeś mnie o zgodę. Nie to, co inni. Jeśli to ma ci pomóc w ubiciu bestii... Dobrze, niech będzie.
To wszystko. Dziękuję za pomoc i obiecuję, że ich pomszczę.
No dobrze, to ona nas niezbyt dobrze oceniła, co? Myślę, że jesteśmy kolejnym właśnie, którym chce po prostu
Ślady pazurów, zębów, ale nie ma obrażeń od ognia. Ciekawe.
obejrzeć zwłoki, nie? Dobra, nie ma obrażeń od ognia. Okej. Czyli to troszkę podejrzane, nie? Oczywiście, że podejrzane. To może nie być wcale smok. A szkoda.
Jakiś mizerny ten smok. Nawet krowy z pola nie uniósł, tylko poszarpał i zostawił.
To tylko utrzymuje nas w przekonaniu, że to jednak nie jest smok.
Ślady krowiej krwi. Może poprowadzą mnie do leża.
Ale skoro ten smok nie może unieść krowy, to po co ją w ogóle atakował? Nie mam pojęcia. Może go odgonili albo coś.
Pogruchotane kości. Spadł z wysoka. Gniazdo. Widłogona zdaje się, ale puste. Nie ma na co czekać, muszę wykombinować jakąś przynętę.
No proszę, czyli ten smok to zwykły widłogon. Co ten może tutaj mieć? Jakaś przynęta? Do widłogona? Nic tutaj takiego nie widzę. No dobra, porozmawiajmy zatem ze starszym Frindesfial. O właśnie, przynęcie na tego smoka.
A łeb mu uciąłeś? Taki łeb olbrzyma nad kominkiem, to dopiero.
Gigant gigantem, ale co z czarnymi na on?
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Znalazłem gniazdo waszego smoka, ale żeby go ubić, potrzebuję przynęty. Owcy na przykład.
A, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki. Po prostu owca, bez dodatków.
Dobrze, dam wam taką jedną. Trochę parchata, ale się nada. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby owca szła gdzie chcecie? Musicie ją zaganiać jak pies pasterski. Jak wy z lewej, to ona na prawo, a jak z prawej, to...
Ona na lewo. Skoro pies to rozgryzł, to i ja sobie poradzę. Jak się woła owce? Taś, taś, cip, cip. Ej, baranie, chodź, idziemy polować na widłogona.
<laughs> Dobra.
Owca! Ruchy, ruchy, owca!
Ruchy, ruchy, owca. No dobra. Trzeba po prostu ją tam właśnie zagonić, gdzie jest właśnie te gniazdo widłogona. Kurczę, fajna reakcja tej właśnie roślinności na tą owcę jest. Tak właściwie nie, ona się po prostu w to wtapia. Ale nasz Geralt to już co innego. No dobra, przestań się zawracać trawą po prostu. Zagoń tą owcę. Kurczę, ona to nas troszkę zrobiła w konia, ale... No, nie w konia, wyprowadziła nas w pole nieco, no ale dobra. Zaraz je tam zagonimy, gdzie trzeba. Okej, mamy dzień. No, owca, idź.
Aj, ta owca jest naprawdę uparta, no. Czuję się troszkę jak pasterz. No dobra, już powinien widłogon ją załatwić tutaj. Ubić. Albo coś. No weź, owco, nie prowokuj mnie do wbicia w siebie ostrza. Tutaj trzeba wpakować, widać. Nie. Nie tutaj nawet, nie. Nie, chociaż chyba tutaj. Tutaj, tak. Tutaj wygląda na to. Owco jeszcze troszeczkę. A cię po prostu zatłukę. Durna owco. Nie możesz mnie zabić, jestem ci potrzebna do zadania. Ej. Matko. No co, mam tutaj poczekać? A może on tutaj ją właśnie załatwi? Jednak nie. Miałem taką cichą nadzieję. O, pięknie paruje ta woda. O, znajdźka. Pięknie. Super. A Wiedźmin nie mógłby po tych belkach tam wejść do tego gniazda widłogona? O, może się udać. Może się to udać. Dobra, dobra. Aj, znowu mi wyprowadziła. No weź, idź tam, owieczko. Zbierz składniki. O. Czego meczysz? Nie, znowu do wody się pcha. Wyładujemy się na niej. Nic co nie dało. Ignij. Głupia owco. Spowolnienie. Ta koza jest nieprzewidywalna i dlatego jest najgorszym rozwiązaniem, jakie to mogło być. I to co jest na dobrej drodze, żeby po prostu zrezygnować z tego zlecenia.
To dobry pomysł, <laughs> może się przestraszy. Gdzież nie, to jest bydle, kurde. Ej! Szkoda, że jakiś nasion nie mogę tutaj wziąć po prostu. Ona za tym pójdzie. To fajne by było. Swoją drogą. O, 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 o. Ona, jak ja mieczem na niej idę, to ona chyba bardziej się mnie boi. <laughs> O, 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 o. Pójdzie, pójdzie. Gówno. Zaraza. Czy naprawdę muszę jeszcze długo się z tobą bawić, owieczko? Aha, dziękuję za odpowiedź. CD Projekt Red to trzeba naprawić, jakaś łatka albo coś. Łatka, która wprowadza smycz dla owcy. Prawie jak w Minecrafcie. No po prostu to strasznie uporczywie mi się stawia, no. To tak jakby to jakaś była ukryta ściana, przez którą ona nie może po prostu przejść. No ale może po prostu. Jeśli po prostu nie chce. A może ona nie jest głupia, no może po prostu jest taka mądra, że po prostu nie chce być zjedzona przez tego widługona.
O, może się uda takim sposobem. O, pięknie, w końcu się uda. Tak jest. Nie. O, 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 o. Moje szczęście było chyba zbyt szybkie, ale dobra. Dobra, dobra, dobra. O, co się stanie? Powinno. Dobra, przymedytujmy troszeczkę. Jak ja nawet tego nie rozumiem. Gdzie ja miałem w ogóle zagonić? Czyż tam wysoko jest to gniazdo, więc... Czy gdzieś tutaj to? No ale on tutaj jest, a tutaj nic się nie dzieje. Aha, może ja właśnie muszę się oddalić albo coś. Widłogo nawet może nie jest taki głupi, co? No chyba jest. Halo, jest ktoś w domu? Chyba nie. Walić ciebie i tą twoją owcę. A może właśnie trzeba zabić? Nie wiem, nerwica mnie bierze. Pierwszy raz w jakiejś grze, kurczę, to nagrywam, a ja nie mogę.
A może ja tam mam cię, owco, wrzucić, co? No to jest napisane, że pod. Okej, w końcu się udało. Po tylu próbach i ogólnie smentach i lamentach. I nareszcie możemy załatwić tego smoka, w cudzysłowie. Dragon. I like it. Yes, bitch. Okej, możemy iść po nagrodę.
No, owca, idź pobrykać. Zasłużyłaś sobie. Jedziemy!
Dobra, skoro tak, możemy już wracać do naszego starszego wioski po nagrodę.
W nocy przyszli.
I boli, strasznie boli, jakby mnie. Dasz mi potrzymać miecz?
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Sprawa rozwiązana.
Rozwiązałem wasz problem.
I co, tyle? Opowiedzcie coś więcej. Smok ział ogniem, jadem strzykał?
Tak, miał złote łuski.
Tak. I złote łuski miał, a dym mu buchał z pyska niby z komina.
Wszystko jak w pieśniach skaldów. Zasłużyliście na swoją nagrodę.
I rękę księżniczki, ale zadowolę się pieniędzmi.
Jest potwór, przychodzi wiedźmin i nie ma potwora.
It's all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake.